Stoi na stacji
Lokomotywa.
Ciężka,
Od doma i podziel pływa.
Tłusta, Stoi,
Oliwa. I chapie.
Dyszy,
I dupa.
Żar,
Wiadomo i buba.
Bucha, buch,
Jadorąco.
Uch,
Jadorąco.
Puf,
Jadorąco.
Buch.
Jadorąco.
Już ledwo
Idzie.
Sapie, już ledwo, A jeszcze
Idzie. Palat będzie nam sypie.
Wagony do niej
Pozaczepiali.
Wielkie i ciężkie
Rada i pali.
I pełno,
Ludzi takim Adonie.
A w jednym,
Krowy, a drugim tonie.
A w trzecim siedzą,
A my tu pacy.
Siedzą
I jedzą tutaj te łopaty.
A czwarty wagon,
Pełen bananów.
A w piątym stoi,
Esowe panun.
W szóstym armata.
A lata lenta.
Pod każdym,
Pełen lada benta.
W siódmym dębowe,
Doły i chapy.
W ósmym słoń, niedźwiedź,
Dwie lapy.
W dziewiątym same,
Tu to nie ginie.
W dziesiątym kufry,
Paki i czynie.
A tych wagonów jest ze
Pięćdziesiąt.
Sam nie wiem, co się w nich jeszcze, Lecz choćby przyszło 1000
Nie. Aceton.
I każdy zjadłby,
1000 aceton.
I każdy nie wiem.
Na te ten to nie uwidział, tati to czekał.
Pięknie. Nagle,
Git.
Nagle
Nagle git.
Para Koła Najpierw
Bu. Dolarów. Powoli um ciężarów.
Ruszyła
Maszyna odpala.
Po szynach ospale, szarpnęła
A to mi
i ciągnie.
Motory.
Kołem.
I kręci się.
I kręci.
Się koło.
I chapie.
Za kołem i biegu.
Pies świata i na to zapędzaj.
I dudni. I stuka. Łomoce i...
Pędzi.
Brawo! A dokąd, a dokąd?
A już te palą lampy.
Aha, <laughs> już się palą lampy. Pięknie. Ale pięknie powiedziałeś wierszyk lokomotywa. Brawo!
To nie już koniec.
Już koniec? Potem będziemy dalej opowiadać.
To nie jest już koniec.
A to nie jest jeszcze koniec.
To nie jest
No tak, masz rację, to nie jest przecież koniec wiersza.
To nie jest koniec wiersza.
To co było dalej?
No ja nie wiem, co było dalej.
O, masz dwa pantografy rozłożone. Ale ładne.
Dlaczego ta pani to było dodane?
Z rączki. O, jeden rozłożony. A pokaż, jak masz jeden rozłożony, a drugi złożony. A, pięknie. Pięknym jesteś pociągiem.
Można chwilę przerwać swój.